Okej, wróciłem. I gramy dalej.
Miłego dnia! Przepraszam, przepraszam. Może trochę przesadziłem.
Ciutek.
Pieniądze albo życie!
A chcesz pysk?
Dawaj! Mam tu coś dla ciebie. Uwaga, może boleć?
No, będzie mi pyskował jakiś szczeniak. Okej. Szczury.
O tak! Kolejna anonimowa ofiara.
Okej. No widzicie, gra jest bardzo prosta.
Tak jest.
E, nie sprawia żadnych problemów.
Poczułem to.
Szczury mogą wkurzać. Ale to natura szczurów. Okej.
Pięknie! Zadziałało.
Awesome. No. To wiecie chyba coś.
O, znowu monetki. Dopóki nie dowiem się, do kogo należą, równie dobrze mogę je przechować. Będę się musiał mocno napocić, żeby to rozwalić. No proszę, co my tu mamy? Świetnie się składa.
No. Parę razy dmuchnąć i bez problemu. A to chyba dom trzech świniek. So also. Aha, do świń mamy wejść, tak. Zrobić im tam wjazd na chatę.
Oho. To coś wartego uwagi? Nic.
Gotowy.
Bardzo gotowe.
Oddawaj kiesę.
No już zawijam kiece i lecę.
Następnym razem nie będzie tyle szczęścia. Pieniądze albo życie.
Przepraszam, przepraszam. Miłego dnia!
No. No już chyba powoli będziemy kończyć ten poziom, nie?
Co my tu mamy? Głupi ogr!
Mam tu coś dla ciebie.
Łowiarka.
Dawaj!
Uwaga, może boleć.
Żałujesz, że z nami zadarłeś.
Kolejna anonimowa ofiara.
No ile was jeszcze będzie?
Zadziałało. O tak!
Ale okej, gra jest zacna.
Uuu, ładnie tu u was. Fajnie!
Nie pływać. Zakaz pływania.
Może trochę przesadziłem.
Okej. Ohoho. Aha.
Ej, wystarczy.
Oho, ho, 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 ho.
Grubas! Taki grubas ma pewnie wypchaną kiesę.
Mógłbyś przestać?
Nie ma żartów z tymi ogrami.
Przepraszam, przepraszam.
Następnym razem nie będziesz miał tyle szczęścia.
Miłego dnia!
To ja chyba... Szefuncio. Chcieli mnie okraść, patafiany.
No proszę.
Nie wiedzą, że łogra nie można okradać. Okej.
Podróżny!
Uwaga, może boleć. Mam tu coś dla ciebie. O tak!
O, cztery monetki z nich wypadły.
Dawaj! Co my tu mamy?
I szli.
Zadziałało.
Żałujesz, że z nami zadarłeś.
Kolejna anonimowa ofiara.
No.
A niech to.
Shrek, co tak długo?
Podziwiałem krajobrazy. Spotkałem kilku turystów. Miło było. Sporo straciliście.
Ta, jasne, mniejsza. Długo będziemy tak moknąć? Stary, że też ten głupi eliksir nie zadziałał.
Nie szkodzi. Znajdę inny sposób, żeby odzyskać Fionę.
Słuchaj, ta twoja kobieta naprawdę jest tego warta?
To najpiękniejszy kwiat, który rozkwitł na tym świecie.
Aż trudno uwierzyć, że taka delikatna istota godziła się na warunki, które przyszło mi znosić.
Zdziwiłbyś się.
Tu, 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 tu. Temu...
Nie no, Shrek.
Co? To nie ja, to kot.
Zabijałem za mniejsze zniewagi, senior.
Przepraszam.
O, hu, hu.
A potem nasi bohaterowie po prostu zasnęli. Nie zauważyli, że na flakoniku napisano coś małym druczkiem. Następnego dnia okazało się, że eliksir jednak zadziałał. I to jak? Może i wróżka chrzestna miała dość wredny charakter, ale trzeba przyznać, że na alchemii znała się jak mało kto.
Karol, Karol, mówiłem ci, żebyś się streszczał. Nie widzisz, że państwu się spieszy? No więc ten do rzeczy. Nie tylko Shrek i Fiona zasadniczo zmienili imidż. Teraz towarzyszył im pewien wielce szlachetny rumak do usług.
Ogr zamienił się w przystojnego księcia, a królewna znów była piękna.
A to nie podobało się wróżce chrzestnej, która uparła się, że spiknie Fionę ze swoim synalkiem. Zmusiła króla, żeby kazał swoim knechtom nas pojmać. Cięcie do sceny w więzieniu, koniec nawiasu. A nie, nie, przepraszam, tego nie czytam.
Haha. Spoko.
No proszę, jak miło.
Shrek, ja mam klaustrofobię. Nie mogę reszty życia spędzić w tej celi. No bo weź, zobacz! Tu jest ciemno, wilgotno, śmierdzi! O, Shrek, te ściany się ruszają!
Tak, ośle, są takie przypadki.
Spójrzcie, spróbuję prześlizgnąć się przez tę kratę i jakoś otworzyć celę z zewnątrz.
Bogu dzięki, bo już się bałem.
Okej, mamy tu takiego... Takiego osiołka.
Anga!
Ale nie bój...
Caliente!
Nie bójcie się, nimi też sobie posterujemy. Tylko na razie. E, sorry, że to słyszeliście, bo znając życie słyszeliście to.
Przyjmuję.
Ale no. Nie moja wina.
Ależ naturalnie.
Okej, to otwieramy. Teraz chyba będziemy osłem. Znaczy kuniem. Ej. A nie, to się nie dostaniemy. No, nie to lewym. Okej.
Huh, myślałem, że już nigdy się stamtąd nie wydostanę.
Powstrzymam ich! Wy uciekajcie!
Kot w butach nie miga się od walki.
A czy miga się od pewnej śmierci?
E, no tak, w, w sumie tak. Nawet chyżo się miga. Czas się rozdzielić. Rób to, co ci najlepiej wychodzi.
Dać nogę?
Dokładnie. Przynajmniej spróbuj.
No. Jesteśmy kuniem. Tak, ten... Ten etap składa się z trzech części.
Udało ci się!
Dokładniej...
A co się boi?
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam. Siedzi w celi obok.
E, no.
Tak jest! Chodź do tatusia, moja ty monetko kochana.
Przyleciał do mnie gołąb za kratę.
Zwykle na widok pająków mam lekkie drgawki, ale tym razem czuję, że pląsawica jest tuż tuż.
Fuck.
Au!
Umarłem. A weź se skacz koniem. Okej, dobra, ale tu Rysiek nas...
O, niezły jestem.
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
Aha.
A co się boi?
E, tak, coś chciałem powiedzieć. No, z trzech etapów składa się osła.
Jestem niewinny, niewinny!
Z etapu osła, kota i Shreka. No. Teraz jesteśmy osłem, znaczy koniem. Później będzie pewnie kot i na końcu Shrek.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam. Siedzi w celi obok.
Zaiste zaintrygowałeś mnie tym.
Mm.
Okej, dobra.
<laughs>
On sam jakby... Ja tylko klikam skok.
To kwestia odpowiedniego zgrania. Wystarczy się skupić i wszystko będzie dobrze. Fajnie. O, fajnie! Pieniążki!
Tędy nie przejdą!
A co się mówi? Aha!
Umarły.
Tu jest!
Idę zobaczyć, co tam jest.
O, ja nie mogę! O! U.
Ale chyba był to fail. A nie, dobrze.
Uwaga!
A co się mówi?
Fajna ta muzyczka jest taka. <coughs> Oj, sorry.
O, niezły jestem. To boli! Ja!
Okej, dobra. No, tam szkielecik.
Mógłbym tak cały dzień!
Tak, tak.
Nie cierpię nietoperzy, roznoszą kołtuny. Spadaj, Gacek! Ej, w nietoperze to ja nie wierzę!
Nie pozwólcie mu zbiec!
Także bez jaj! Co ja bredzę? Uh, hmm.
Uciekają!
O Boże, nie lubię, jak on tak skacze.
Uh, to rozumiem. Mm.
No.
Orzesz ja chromole.
No. Dokładnie.
Ryglować bramę!
Nie, o to nie prosiłem. Hmm. Tak jest! Chodź do tatusia, moja ty monetko kochana.
No. Oho. No i teraz są takie elementy platformówkowe. Całkiem takie zacne. Tylko wkurza to skakanie. Ale do tego da się przyzwyczaić.
Mm, to. Teraz strzelać do tego zrobić tak. Tak. No właśnie. A dawaj, Rysiek.
Z drogi, matoły!
Oni są potężniejsi od zwykłych wrogów. Mm, więc no.
O, niezły jestem.
Przyleciał do mnie gołąb za kratę.
Zaiste zaintrygowałeś mnie.
Za co? Patataj, patataj, esta, esta!
Etai esta, esta. Tak, te teksty chyba każdy zna, nie? No i zaś w dół, a na pajęczynkę. To zmienia postać rzeczy. No nie da, to się pisałem.
Jestem niewinny! <laughs> Niewinny!
Fajnie.
No. Zaś w dół schodzimy.
Mm.
Dobra, idziemy.
Shrek, mordo moja!
Spokojnie, ośle. Muszę załatwić to i owo. Spotkamy się na zewnątrz.
No, oczywiście. Nie lubię jedynie etapu Shreka. Wiem, pamiętam kiedyś, jak to pierwszy raz grałem, to jak ja się męczyłem.
Ale ze mnie piękny osioł, to znaczy rumak.
Dostałem coś, jakiś chyba... Eliksir. Aha.
To się
<coughs> Ojej. Spoko.
Rany, ależ ja jestem wyględny.
No.
To się
Krzepa krzepi, bierzemy krzepę. No. Tiu. Ta muzyka taka bojowa.
Za honor! Ten przejdzie! Uwaga!
Cudownie, cudownie, cudownie.
No. Tego nie chcę.
To rozumiem. Ja nie mogę. Teraz to się doigrałeś. Nikt tak nie czaruje jak ja, złotko. Musiałeś mnie tak palnąć?
Nie da nam rady!
Ej, czekajcie. <laughs>
Trochę kultury tłuku. O to chodzi!
I chcę na kogoś siąść.
Nie pozwólcie mu zbiec!
<laughs> Jak to epicko wygląda. Aha.
Na stanowiska!
Jestem osłem, to znaczy jaguarem, wściekłym psem.
Mógłbym tak cały dzień!
Oj, sorry ludzie, i ja na chwilę zerwę.